Wydawaj głupie polecenia. Ciągle zadawaj pytania. Jak najczęściej poruszaj nieistotne tematy. Zgrywaj debila. Nie, nie jest to lista zadań do odhaczenia przez Michaela Scotta czy twojego szefa. Te i o wiele więcej ciekawych rad zamieszczono w trzydziestodwustronnicowej książce zatytułowanej Podręcznik prostego sabotażu. Ponadczasowy poradnik, dzięki któremu obalisz każdą organizację za pomocą celowej głupoty. To interesujące dzieło zostało opracowane przez Agencję Wywiadowczą Stanów Zjednoczonych jeszcze przed powstaniem dzisiejszego C I A podczas drugiej wojny światowej. Cel był prosty – zasiać chaos w strukturach trzeciej Rzeszy. Podboje sąsiednich krajów pozwalały finansować Niemcom działania wojenne przez lata. Na zajętych terytoriach przejmowano wszystkie gałęzie gospodarki. Kolej, rolnictwo, produkcję, górnictwo, hutnictwo i tak dalej. Każde kolejne podbite państwo wymagało coraz więcej rąk do pracy, dlatego w miejsce niemieckich rolników i robotników zaczęto wprowadzać ludzi z podbitych ziem. Książka, o której wspomniałem na początku, była dystrybuowana potajemnie wśród obywateli krajów okupowanych przez Niemcy. Wskazówki zawarte w tekście miały instruować ludzi zmuszonych do pracy na rzecz niemieckiego okupanta, jak w najmniejszym możliwym stopniu przykładać się do roboty. Takie działania wpisują się w założenia małego sabotażu, czyli akcjach konspiracyjnych prowadzonych w czasie okupacji niemieckiej. W Polsce powszechne były graffiti na murach z żółwiem i hasłem Pracuj Polaku powoli, które miały zachęcać Polaków do niedbałej i powolnej pracy dla Niemców. Książka o prostym sabotażu została udostępniona po latach publicznie w dwa tysiące ósmym roku, a niektóre instrukcje mogą wydawać się wam zadziwiająco aktualne mimo upływu lat. Jak możemy przeczytać we wstępie, sabotaż może być wymagającym technicznie zamachem stanu, który wymaga szczegółowego planowania i wyspecjalizowanych agentów, ale są to też niezliczone proste działania, które może wykonać zwykły obywatel. Prosty sabotaż nie wymaga specjalnych narzędzi czy wyposażenia. Oparty jest na podejmowaniu błędnych decyzji, braku chęci współpracy i skłanianiu pozostałych do pójścia w nasze ślady. A brak chęci do współpracy można okazać poprzez stwarzanie nieprzyjemnej atmosfery, angażowanie się w kłótnie lub okazywanie chamstwa i głupoty. I chociaż książka mogła stanowić realną wartość w czasach drugiej wojny światowej, tak duża część tych konceptów brzmi, jak gdyby agenci amerykańskich służb planowali założyć własną akademię pranków. Pozycja jest podzielona na dwanaście rozdziałów, każdy poświęcony innemu zagadnieniu, w którym na różne sposoby można kogoś wkurzyć lub obniżyć swoją efektywność i celowo coś spartaczyć. Pierwsza część poświęcona jest budynkom. Trzeba przyznać dość szeroki temat poświęcony pracy w budynkach. Za najciekawsze rady można uznać zapominanie o uzupełnianiu papieru toaletowego czy zatykanie kanalizacji. Jest też spory wątek poświęcony temu, jak wzniecać pożary w magazynach. Rozdziały dwa, trzy i cztery dotyczą pracy na produkcji, w metalurgii i górnictwie. Znajdziemy tu masę wskazówek, jak nieodpowiednio korzystać z narzędzi, smarów, olejów, systemów chłodzenia, by niszczyć maszyny, plus jeszcze więcej porad, jak wzniecać pożary w miejscu pracy.
Do najbardziej nietuzinkowych sposobów sabotażu należy wlanie wody lub nasikanie do baku, żeby rozcieńczyć benzynę, by auto nie mogło ruszyć. Piąty rozdział to rolnictwo i jest bardzo krótki, liczy zaledwie parę akapitów. Sprowadza się generalnie do tego, żeby plony zbierać za wcześnie albo za późno i żeby niszczyć zbiory przez omyłkowe dopuszczanie do nich wilgoci albo dużą ekspozycję na słońce. Tak jak dotychczas te wszystkie wskazówki zdawały się mieć realną wartość sabotującą, tak od rozdziałów sześć, siedem i osiem poświęconym transportowi dostajemy coraz więcej instrukcji, jak być zwyczajnie upierdliwym. Na przykład celowo wprowadzaj w błąd, gdy ktoś zapyta o kierunek jazdy. Stawiaj fałszywe znaki drogowe. W nocy szczególnie głośno przenoś swoje bagaże. Zajmuj czyjeś miejsca w pociągach, rozsypuj potłuczone szkło i gwoździe na jezdni. Dziewiąta część to komunikacja telefoniczna i radiowa. Tu możemy przeczytać o najstarszym pranku świata, czyli dzwonieniu do nazistów, powiedzeniu, że przypadkowo wybraliśmy zły numer i tak bez końca. Albo popełnianie literówek w komunikacji telegrafem, żeby osoby po drugiej stronie nie wiedziały, o co nam chodzi. Do tego celowo głośne rozmowy, kaszlenie i oklaski w kinie, żeby tłumić dźwięk w filmach propagandowych. Sekcja dziesiąta dotyczy energii elektrycznej, ale jest na tyle krótka i nieistotna, że możemy ją spokojnie pominąć i przejść do dwóch najciekawszych rozdziałów. Ingerencja w organizację pracy i produkcję. Wygłaszaj przemowy, mów jak najczęściej i jak najdłużej. Poruszaj nieistotne kwestie tak często, jak to możliwe. Wydawaj niezrozumiałe polecenia. Organizuj spotkania, kiedy najważniejsza praca jest jeszcze do wykonania. Awansuj niekompetentnych pracowników i narzekaj na pracę tych najbardziej wydajnych ludzi. Mnóż pracę papierkową na wszelkie możliwe sposoby. Przy szkoleniu nowych pracowników udzielaj niepełnych lub błędnych informacji. Rozpowszechniaj plotki. Korzystaj z tylu przerw w pracy, na ile to możliwe. Kiedy idziesz do toalety, spędzaj tam więcej czasu niż to konieczne. Trzeba przyznać, że brzmi to jak zmora wszystkich coachy i guru od zarządzania organizacją. I brzmi to jak typowy dzień w robocie większości z nas. Ale tutaj uderza ostatni, dwunasty rozdział i jest najbardziej dobitny. Ogólne sposoby obniżania morale i tworzenia zamieszania, gdzie wiele wskazówek jest ponadczasowych. Płacz histerycznie przy każdej okazji, zwłaszcza w konfrontacji z urzędnikami. Podawaj długie i niezrozumiałe wyjaśnienia podczas przesłuchań. Bądź drażliwy i kłótliwy. I najważniejsza porada z tej całej książki: zgrywaj głupka. To była bardzo pouczająca i zadziwiająco aktualna lektura. A gdy pomyślimy sobie, że mogła ona mieć chociaż minimalne przełożenie na upadek trzeciej Rzeszy, tym lepiej się to wszystko czytało. Nic tylko korzystać.